Cześć, witajcie w kolejnym filmie, piątym już z kolei z czwartego numeru, e, odcinek właśnie z demami. E, a standardowo odpalimy sobie launchera. Czekam chwilkę, aż się załaduje rozdzielczość. Ok, i przejdziemy sobie do gier. E, dzisiaj mamy kolejne dwa, czyli Inwestor oraz Megarace dwa. Zacznijmy od Inwestora. E, z tego, co właśnie zrozumiałem... A, już widzę, coś się zepsuło. No nie, zobaczymy, może się uda. Bo to tak, tak kiepsko to <laughs> wygląda jak na razie. Mm, dobra, coś, coś, coś hula. No, tutaj właśnie twoja instalacja. Yy, dobrze, instalacja zakończona, czy rozpakowywanie raczej, zaraz zobaczymy. Tak, on mnie właśnie poprosił o katalog, ale zanim zdążyłem zauważyć, yy, gdzie on się instaluje, to już mi to zniknęło. Um, Okej, znalazłem. Yy, czyli Inwestor, on jest pod DOSa, czyli... No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy najpierw setup, czy mi się uda coś tutaj zrobić. Karta muzyczna, ee, Soundbuster oczywiście. E, niech będzie, niech będzie tak, zobaczymy, czy to zadziała. Ok, kolorowy, kasowanie. Nie wiem, nie rozumiem. <laughs> Ok, wyjdź i zapisz. Zobaczymy, czy uda się go odpalić właśnie spod Windowsa. Nie. Eee, raczej się nie zgodzi. Dobra, to spotkamy się w DOSie za chwilę. Ok, jestem z powrotem. Eee, to przechodzimy sobie właśnie do gry. Następnie Inwestor. I tutaj był bodajże Inwestor exe, tak? Eee, czyli tak rozszerzona pamięć, pamięć na dysku, konwencjonalna. Ok. A jest ten sam, e, e, ta sama właśnie firma od... E, ta sama firma co od właśnie eksperymentu Delfin, Seven Stars. Tutaj sobie tylko poprawię właśnie Gabera, bo się źle ustawił przed chwilą. Dobra. Eee, mhm.
No tak właśnie kojarzę, że y, gdzieś w tym samym czasie właśnie jak wyszedł Kaczor Donald w Polsce, to y, też właśnie była jakaś taka gra y, w giełdę. Zobaczymy, czy to będzie coś podobnego, czy <laughs> zupełnie coś innego. Tak, każę trochę czekać, aż się włączy. Tutaj muszę muzyczkę dam trochę ciszej. Okej. Inwestor pierwsza wersja. No, kiepsko to wygląda. Nie wiem, czy to jest właśnie problem e, związany z, e, jakby to powiedzieć, z kartą graficzną, czy, czy z czymś. To teraz już w ogóle nie mam myszki. Ja nazywam się oczywiście test. Nazwisko test. O, numer dowodu. E... A, łyknął od razu. Dobra, tutaj to już trochę lepiej wygląda, ale i tak wystarczy, że właśnie przewinę myszkę i się psuje od razu. Nie, sprawdźmy banki może. Aha, czyli tak wzięli właśnie takie realne, realne miejsca. Działa ten kalkulator chociaż? Tak, tak sobie chyba. A nie, nie, coś, coś się tutaj dzieje. No, nie wiem, czy będziemy długo przeglądać tą grę, ponieważ wydaje się właśnie dosyć skomplikowana i nie jest zbyt, e, jakby to powiedzieć, e, niezbyt przyjazna jak na razie. Nie wiem, co, co tu jeszcze możemy zrobić. To są stopy jakieś. Gazeta. Czy tutaj mamy wszystkie kursy? Znajomi. <laughs> Spoko to wygląda. <laughs> Potrzebuję, nie wiem, pieniędzy, oczywiście. <laughs> Okej. Eee, Danka, co nam Danka powie? A, no, od razu kobieta od razu przychodzi do konkretów. Nie wiem, dawaj pieniądze. Nie wiem, to jeszcze raz może. Nie wiem, sto na przykład. Nie ma sprawy. Okej, no to jeszcze raz. Aha. <laughs> Dobra, rozumiem, czyli znajomi są tylko po to właśnie, żeby móc od nich pożyczać pieniądze, o ile dobrze rozumiem. Okej, okay, Jacek, Jacek nie pożycza pieniędzy. To jest Robert jeszcze. <laughs> Od razu konkret. Dobra, nie wiem, to... Nie wiem, pięć tysięcy. Okej, czyli pożyczyliśmy właśnie pieniądze od znajomych. Hmm. Co tutaj możemy zrobić? Są jakieś przetargi. Aha, czyli... Yy, czy tak zwana prywatyzacja wtedy, tak? Że można, jak można było kupować sobie o taką firmę na rynku? Ktoś miał pieniądze. No, to trzeba by się właśnie orientować. Znaczy... Mm, myślę, że to jest kwestia czasu właśnie rozkminienie tego. A tylko... Yy, a tak jak mówię, dużo, dużo czasu by to pewnie zajęło. A, bo to poklikam jeszcze chwilę, zobaczę, co tutaj jest. G P W, czyli giełda, tak? Papierów wartościowych. No i by, gdyby może się tak nie psuła ta, ta gra, to może też by właśnie łatwiej można było grać. Bo jest, tak mi się coś właśnie wydaje, że jest jakieś przesunięcie programowe. Tutaj ta tabelka tutaj się właśnie przesuwa. Tak, tak trochę w dziwny sposób. O i to jest nawet nie raz, tylko dwa razy. Dobra. Mm. Aha, zapomniałem właśnie jeszcze pokazać w C D Action, jak to wygląda. To tak, to, to jest sobie to na chwilę zostawimy. Przejdziemy sobie na drugi ekran. Wiem, że trochę chaotycznie, ale jakoś trochę mnie wybiło właśnie z rytmu, że musiałem do DOSa wejść z powrotem. A także o, w taki sposób gra pójdzie na wszystkim z tego co widzę, bo nawet na trzysta osiemdziesiąt sześć S X, więc bez problemu.
To jest chyba nawet wytłumaczone mniej więcej, jak to trzeba, jak się w to gra. Dobra. Ok, to wrócimy sobie tutaj do, do komputera i spróbujemy właśnie wyjść. Dobra. To tak, ten Mega Race, nie wiem, czy on właśnie działa z, z płytki, czy nie. Zaraz to sobie odczaimy. Ok, czyli, czyli ten Mega Race. A, wychodzi na to, że działa z płytki, nie trzeba instalacji. Dobra. E, to tak, tutaj sobie zobaczę w C D Action, w którym miejscu to jest, żeby, żeby już właśnie nie potem nie skakać na końcu filmu. I teraz przejdziemy sobie drugi ekran i tutaj mamy właśnie recenzję. Czyli potrzebujemy tylko cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, a i właśnie kartę graficzną z co najmniej jeden mega, czyli tutaj jest ten jeden mega na tym komputerze. No ale zobaczymy, czy się odpali, bo możliwe, że nie będzie się chciało odpalić. Dobrze, czyli tak, yy, Escape od razu lecimy do, do gry. Yy, czyli tak, góra, dół, lewo, prawo, spacją strzelamy, tabem zmieniamy broń. Okej. Yy, I enterem yy, dajemy miny albo o, olej. Czyli tak, yy, no, czy powinno chodzić właśnie, bo tutaj mówi, że jeśli mielibyśmy właśnie cztery osiem sześć albo Pentium, który ma mniej niż dziewięćdziesiąt megaherców, no to powinniśmy wcisnąć jeden, a w innym przypadku jakikolwiek inny klawisz, no to wciśniemy spację na przykład. Aha, tego dźwięku nie ma. Eee, a to solo, ja bym wolał to z dźwiękiem. Nie, zobaczę może, czy nie udałoby mi się tego z dźwiękiem włączyć. Zrobię może właśnie w ten sposób, że spróbuję go skopiować do Windowsa e, z płytki i potem go odpalić e, z Windowsa, bo tak coś mi się właśnie wydaje, że e, w związku z tym, że on się odpala z płytki, to nie będę mógł mu zapisać właśnie konfiguracji żadnej.
Dobrze, jesteśmy w Windowsie, więc teraz spróbuję sobie skopiować tego Mega Race'a. A nie będziemy może do tego katalogu gry. Jest tutaj w tym miejscu. Ile on zajmuje? dziewięćdziesiąt jeden mega, to może dlatego właśnie nie chcieli, żeby go odpalać z... E, nie, nie, właśnie nie kopiować go. Jak tutaj odpalę install, to co się stanie? No, czyli mogę, mogę go właśnie zainstalować. Mm, czyli tak. Mm, dobra. No, fajnie, właśnie wykrył od razu kartę dźwiękową. Bezproblemowo. Tutaj właśnie to trochę przyspieszyłem, żeby e, nie tracić czasu, że tak powiem. Zobaczcie, on się zainstalował na D Mega Race. E, następnie tego chyba odpalimy w tym, z tego miejsca. E, odpalałem exe. Dobra, zobaczmy, czy będzie chodzić na Windowsie. Dobra, to już, to już wszystko widzieliśmy.
You're with V W B T, and I'm Lance Boyle. Speaking of which, there's somebody I'd like you to meet. Come on out, Lucinda. Mm, isn't she desirable? Let's see if she talks.
Hi, Lance.
Hi yourself, Lorene. Here's a question, so take your time. What are we doing here?
Oh, we're here to tell the viewers about Megarace two, Lance.
That's the right answer. How about that? Is it exactly like Mega Race one?
Not a chance, Lance. Mega Race was so easy, even losers could play.
Right again, Melissa. This time, we're bigger, we're better, we're brutal.
Maybe we should let all those wannabe tough guys out there see if they're real, man.
But you can't be every place at once, Linda. Just kidding, folks. She can. So, how about a little taste of Mega Race two? You better be ready, tough guy, because if you can't drive...
You won't survive.
A beautiful thought, Connie.
Hmm, dobra, trochę, <laughs> trochę żenua, że tak powiem, ale... <laughs> Dobra.
Czyli strzałki właśnie bardzo reagują, że tak powiem, nerwowo. <laughs> Nie no, gra właśnie fajnie wygląda. Tylko tak jak się właśnie tak idzie z marszu, tak jak ja, no to to, to ciężko trochę ogarnąć. Ja raczej, raczej już ich nie, nie dogonię komputerów. Nie, wszystko jest kwestia przećwiczenia, jeśli ktoś właśnie sporo gra w takie gry, no to potrafi się dużo lepiej znaleźć niż ja na przykład w tym momencie. No, no nie powiem, gra właśnie fajnie wygląda i dobrze działa na tym komputerze. No chyba ich tam widziałem, spróbujemy ich dogonić. Też właśnie trasa jest bardzo, bardzo ładna. Okej, czyli chciałem go właśnie wyprzedzić, ale troszkę mi nie wyszło. O, to jest takie, to jest takie właśnie nietypowe, bo yy, trasa jest właśnie ograniczona, więc żeby ich wyprzedzić, tak naprawdę trzeba się tutaj wepchać między nich. O, tak właśnie w ten sposób. Nie, to tak w pewnym, w pewnym momencie można to ogarnąć, że nie trzeba właśnie naciskać tak właśnie bardzo, yy, bardzo twardo tych klawiszy.
Okej. <laughs> Dobra, to, to myślę właśnie, żeby było na tyle. Też nie chcę, żeby to, ten film trwał zbyt długo. Ja sobie ewentualnie jeszcze dojadę do końca tej, e, tej trasy i e, no. Dobra, to zapraszam was na kolejne filmy i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.